Eee, no, tak to jest. Dobra, to y, bierzemy y, tego, tego cygana, dobra? Dobra, cygana.
Dobra, bier te, bier te żydostwo na drugiej stronie.
Y, I to są chyba ruskie, co nie? No, ruskie.
Ma takie ma wąsy, no.
Dobra, dobra. No, kurwa, cygany! O, będzie wpierdolę.
Shotgun, minigun, cygun, cygun, dobra.
<laughs> No, a ci pokażemy z tego Kałasznikowa. O, tam jest!
Dobra, dawaj, ale, ale mam kałasznikowa, nie wytrzymię.
Tam jest! A, zabiłem jednego! Ej, dobra, e.
E, to, to, ale to są, ej, to są ty chyba twoi, wiesz?
Ej, co ty pierdolisz?
To są chyba twoi.
Co ty pierdolisz za głupoty?
Ale to są twoi.
Patrz, ucieka!
O ty cygunie jeden.
A, ci zaraz, zaraz ci dam ciupagą!
A, nie, ciupago zaraz mnie zobaczy, dawaj, dawaj, no, dawaj.
Ja, ciupaga, ja, ja, ja.
A jak, pa jak popierdala, jak pokarpia do Lidla. O, o.
Nie, jak moja babcia, e, na przeceny. O, słuchać mnie!
Dawaj. Kunia we, i kunia we, kunia.
E, atakować!
Kunia, kunia we.
Tam jest! Tam jest!
Wal z kałasznikowa.
O!
O.
Ja wam zaraz ćpagą pierdolę!
O, ciupago, ciupago, bierkunia, bierkunia.
O ja, dawaj, dawaj!
Po kuń się, kuń, kuń się kąpie.
Dawaj, dawaj! O!
Ten cię nagrał ciupago, ej, ciupago cię nagrał.
O, ci zaraz dam ćpagą! E, ty, kurwa! Chuju, chuju zasrany, zostaw mnie!
O, jeden, ty, ty jeden dziadu.
O, jest! Jest!
A w co ty się bawisz? Żydostwo czy wiechowe?
Jehowe!
Wiechowe, o, trzeba było wiagrę wziąć.
Ej! O, o, dawaj!
Trzeba było wiagrę wziąć, żeby choć tak jak sosna, że aż krówki, krówki szły.
Ale mało tych chwil. A, zjedz.
Ale masz ciupagę zakrwawioną, umyj se w rzece.
A, jeszcze jest.
Aż mi się czapka zakrwawiła. O.
Dobry, jeszcze raz.
Bier jakiegoś ciupago. I żeby były wyrównane szanse, czyli tak jeden na stu pięćdziesięciu.
Losuj! O, losuj.
O, to będzie w zamku dobra walka, dawaj.
Zamku ma, albo nie.
Dobra.
O, bitwa.
O, ten u, ucznik.
Ruskie bierzemy oczywiście. O, o z tymi, z islamistami.
Ucznik, nie ucznik, on będzie.
O, ty damy w dupę.
Islamistami wielkiego żydostwo jedno.
Dobra, ciupaga, dawaj, dawaj, dawaj.
Żydostwo jedno, dawaj, no.
Dobry, bierzemy ty, chucniko, chuj, dwieście, o nie.
A tutaj dawaj jedną osobę. Niech będzie trzydzieści, dobra, no.
<laughs> Nie, dawaj, dawaj, dobre, dobre, dobre. Jedziemy, jedziemy tych kwali, dawaj, dawaj.
Dawaj, start. O, naje, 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 ciupago.
A dawaj, dawaj, kurwa.
Nie, nie.
Jadę, jadę, kurwa.
Tu, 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 zrób se maty, zrób tu, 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 tu.
Dobra. To...
Przepijemy babci, babci domek cały, domek cały, domek cały.
Czekaj, możemy już strzelać? Kapitanie major, możemy już strzelać?
Strzelaj, strzelaj.
A!
Majątku nie biorą, czekaj.
O! Chyba kunia! Kunia Rafała! Nie, nie, nie kunia.
Chuj Rafała.
Dobra, ja się idę najebać.
Tu wchodź do swojej lepianki.
Idę, idę.
Do lepianki wchodź.
O, gdzie uciekasz? Eee, to moje, to moje, to moje, wywalaj!
Do, le, do, le, do lepianki.
To moje!
Okraść cię chcę, chcę ci pięć złotych ukraść.
Ej, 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 ej.
To jest, to jest Mirek, on ci pięć złotych je winien.
A ty zaraz ciupago.
Jeszcze ci chce ukraść, złodziejarz jeden. Ty złodziejaszu, ty.
Liszan!
Ty złodziejaszu, ty. A ty jaka, jaki ninja, ninja.
Zaraz cię ciupagą pogonię, ty! Ja, idź, idź!
Łap kunia, łap kunia. A jak na tym moście, jak na tym moście jaki zator się zrobił, jak na głównej do Katowic, zobacz.
Dobra, dobra. Tam jest jakiś ruski, a o nie. Ej, jak, jak nie, jak tak, panie!
Półtorej, półtorej godziny stania pracy, kurde.
Pa! Pa, zostań dasz, pa! A!
Żydostwo cholerne jedno.
A! Nie zginął, jak to?
Żydostwo cholerne.
Dobra, dawaj, dawaj!
A ten pa jakiego fikoła zrobił. Breakdance'a tańczy, zobacz. Breakdance'a tańczy i mu się kręg...
Breakdance'a!
kręgdo...
O, czego?
kręgosłup połamał.
Panie, nie śpi pan, dobra!
Dobra, wal ich, bo tu jest zator jak na głównej do Katowic.
Idziemy im! Idziemy im z dupy strony!
A tam patrz jaki biegnie, jak mu nogi elegancko tego, no.
E, chodź, trzeba chyba poczekać. O, ściupagi!
O, czekaj, walcz mu, walcz mu w piętę.
Gdzie są pieniądze nasz?
Ciupa go zaraz, dobrze.
Gdzie są pieniądze?
Czekaj, czekaj.
O, ci zaraz tam! O, ja to to! O, tutaj jest jakiś...
Czekaj.
A, e, e, lagi!
A masz ty czarowniku, patrz, ale lagi.
Lagi! O, tutaj jest, o, jest, jest! Damy mu w dupę!
A, patrz.
O, jest tutaj, oj, e, e!
Ja ten chciał ciupago nadziać.
Chodź, kuźwa!
Patrz, most.
Wiktoria! I Kaśka!
Most.
A nawet! Dawaj, dawaj!
Maryśka też nawet, no.
Na Berlin!
Na Berlin.
Na Berlin! Na Warszawę!
Łap, łap kunia, łap, łap kunia, łap kunia, łap kunia.
A na Warszawę! Kunia, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, stój!
Kunia, skopa mu, o, co żeś zrobił, ładny kuń był.
Stój! Stój! O! Chyba...
Patrz, a, aż się ze wstydu schował pod ziemię przez ciebie.
Chyba zwaliłem... Chyba zwaliłem mu konia, nie jestem pewny. O kurwa!
Zwaliśmy mu konia, taki smutny, nie?
Konia mu, konia mu zwaliłem, o nie!
Masz.
O nie! Dobra, żegnamy się z wami, wy tępe chuje, ja, ja!
Dalej, hej.